Gość po ósmej.
Wioletta Czemiel-Grzybowska, prezes P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Słyszymy się doskonale, ponieważ oczywiście rozmawiamy za pośrednictwem połączenia internetowego, a skoro P G E, skoro górnictwo i energetyka konwencjonalna, to będziemy rozmawiać o Bełchatowie. Szykuje się już pani na strajk załogi, bo związkowcy zapowiadają, że strajk będzie. Rozmowy nie doprowadziły do porozumienia.
Szanowny Panie Redaktorze, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o e, e, obecny stan rozmów, no to można powiedzieć, że rozmowy są jeszcze w trakcie. Rzeczywiście na tym etapie należy stwierdzić, że rozmowy nie zostały zakończone, więc taka diagnoza stanu jest głoszona przez przedstawicieli związków zawodowych.
No ale to chyba oni podejmą decyzję o strajku, w związku z powyższym, jak związkowcy mówią o tym, że będą strajkować, no to chyba trudno im nie wierzyć.
Natomiast my jako Panie redaktorze, żeby przeprowadzić strajk, to ten strajk powinien mieć charakter legalny. Na dzień dzisiejszy wszystkie te przesłanki, które zostały zgłoszone przez, przez Komitet Strajkowo-Protestacyjny, są przesłankami, które nie wpisują się w ustawę o, o właśnie o tych sporach zbiorowych, gdyż ten spór został uznany za nielegalny.
No, związkowcy uważają inaczej, uważają, że było referendum, ono jest wiążące, w trzech jednostkach dostali wyniki, ale pani prezes, zanim przejdziemy dalej, to wyjaśnijmy w ogóle słuchaczom, o czym tak naprawdę rozmawiamy.
Więc my,
Oczywiście rozmawiamy o Bełchatowie, o największej kopalni i elektrowni, tej, która no, jest w regionie bełchatowskim największym pracodawcą. No i teraz jest od, trwający od dłuższego czasu spór między właśnie P G E a załogą. I teraz tak, o co ten spór się toczy? Tutaj też jest, tutaj też są rozbieżności, dlatego że P G E mówi, że są to podwyżki, że załoga żąda podwyżek. Natomiast ja ostatnio czytam oświadczenie związkowców i mówią, że absolutnie nie. Nie walczą o podwyżki, ale o przeciwstawienie się próbie transformacji przez likwidację, czyli po prostu się boją o to, że Bełchatów będzie zlikwidowany, elektrownia przestanie działać, węgiel nie będzie już wydobywany.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o Bełchatów i złoże, z którego obecnie wydobywamy węgiel, to mamy na ten moment możliwość jego wydobycia do dwa tysiące trzydziestego ósmego roku. Zarówno te informacje, które przekazywane są i stronie społecznej, ale także wynikają ze strategii P G E. Nikt nie mówi o tym, że ten węgiel nie będzie wydobyty. Mówi, mówi się powszechnie też o tym, że jeżeli Polska ma odchodzić od węgla, będzie to odejście długookresowe, czyli czekamy co najmniej kolejnych trzydzieści lat. W związku z tym te złoże, które nawet mamy w Bełchatowie, to złoże się, że tak powiem, zakończy. Więc tutaj nie ma żadnych obaw co do tego. Jednoznacznie wskazujemy, że nie ma obawy przed utratą miejsc pracy. Wszyscy ci, którzy pracują zarówno w elektrowni Bełchatów, jak i Dzisiaj w kopalni Bełchatów mają stabilną sytuację. Ja pragnę tylko przypomnieć, że porozumienie płacowe, czyli decyzja o podwyżkach pomiędzy pracodawcami zarówno w elektrowni, jak i kopalni, została podpisana w ostatnich tygodniach, więc pracownicy otrzymali podwyżki, czyli to, na czym bardzo zależało związkom zawodowym. Dostali też dodatkowe nagrody zarówno w elektrowni, jak i w kopalni, więc nie ma przesłanek ku temu, żeby się obawiać o miejsca pracy.
A no właśnie, czy nie ma pani prezes, bo ja czytam strategię P G E, która mówi o tym, że wszystkie aktywa węglowe, no to tak poważnie brzmi oczywiście, no ale chodzi po prostu o kopalnie, zostaną wydzielone do odrębnej spółki.
Mimo,
I teraz tak, P G E mówi, że nie ma obawy, yy, powstanie nowa spółka i zarząd nowej spółki może powiedzieć, że ta obawa istnieje. Pewnie tego obawiają się związkowcy, jak się domyślam.
Szanowni Państwo, zarówno elektrownia, jak i kopalnia przeszła już kilka restrukturyzacji. Ostatnią z nich było właśnie konsolidacja w ramach P G E. Dzisiaj, ratując sytuację dotyczącą aktywów węglowych, rząd jednoznacznie mówi o tym, że takim rozwiązaniem długookresowym będzie konsolidacja tych wszystkich aktywów węglowych, co da też możliwość rozwoju i wypełnienia obowiązków Polski, które zostały nałożone w ramach Zielonego Ładu, po to, aby można...
No właśnie, i ten ład mówi o odchodzeniu od węgla, dlatego no te uspokojenia, no tak mi się wydaje. Ja oczywiście górnikiem nie jestem, ani związkowcem nie jestem, ale tak mi się wydaje, że górnicy o to się obawiają. Mają w strategii napisane, odchodzimy od węgla, P G E wydzieli do osobnej spółki wszystkie e, kopalnie. Co z nami? Takie pytanie pewnie pada podczas e, szychty, pewnie pada podczas e, pracy w elektrowni.
Panie redaktorze, zapewniam, że za trzydzieści lat żadna z tych osób, a o takim mówimy okresie wygaszania aktywów węglowych, żadna z tych osób, która dzisiaj nawet młoda rozpoczęła pracę w kopalni czy w elektrowni, nie będzie już pracowała, bo będzie w okresie emerytalnym. Dzisiaj mówimy o tym, że chcemy...
Czyli nie będzie po prostu nowych przyjęć do elektrowni, ta załoga nie ma się o co martwić, jak rozumiem.
Przyjęcia będą na stanowiska związane z tworzeniem alternatywnych źródeł. I to chyba jest takim bardzo istotną informacją, którą też przekazujemy na spotkaniach ze stroną społeczną i z pracownikami. Ta informacja od samego początku idzie dosyć szeroko. Mówi, mówimy powszechnie o tym pracownikom, bo takie spotkania organizujemy mimo, mimo utrudnień covidowych. Udało nam się spotkać z pracownikami we wszystkich oddziałach. Oczywiście z, z uwzględnieniem tych obostrzeń sanitarnych. Ponad czterystu pracowników bezpośrednio miało też możliwość pozyskania tej informacji bezpośrednio od członków zarządu G Q i P G E.
Czyli mówi pani tak, zostaną ewentualnie zatrudnione osoby, które będą pracować przy zielonej energii. Zresztą rozmawialiśmy z Ryszardem Wasiłkiem, wiceprezesem P G E w tym studiu.
Tak.
Za pośrednictwem połączenia internetowego on mówił, co może w Bełchatowie powstać, ale ani z, z pani słów, ani tych planów na przyszłość nie wynika na przykład co ze Złoczewem. Do końca listopada mieliśmy poznać informację o tym, czy P G E dostanie koncesję na wydobycie Złoczewa. No wiemy, że być może to będzie na, po, na przełomie roku, czyli pod koniec grudnia, ewentualnie na początku stycznia. No właśnie, w tych rozmowach o Bełchatowie ten Złoczew w ogóle się nie pojawia. Czy to oznacza, że już w ogóle nie mamy co myśleć o dalszym wydobyciu węgla? Złoczew nie będzie eksploatowany?
Panie redaktorze, ta rola spółki została wypełniona w sprawie Złoczewa, można powiedzieć, kompleksowo. Proszę zwrócić uwagę, że temat Złoczewa to nie jest temat, który jest podejmowany, tylko jest procedowany od trzynastu lat. A biorąc pod uwagę także porównanie, gdybyśmy wzięli ile lat do momentu rozpoczęcia wydobycia z odkrywki Bełchatów, jaki okres przygotowywała się spółka do rozpoczęcia wydobycia wtedy, kiedy nie było takich obostrzeń, można powiedzieć, środowiskowych, to było szesnaście lat. szesnaście lat uzyskiwano i przygotowywano się do rozpoczęcia inwestycji w Bełchatowie. Dzisiaj mamy troszeczkę inne uwarunkowania prawne.
No właśnie, pani prezes, ale konkretnie, czy, bo, bo czas na antenie nam się kończy, oczywiście zaraz będziemy rozmawiać w internecie, ale konkretnie, czy Złoczew będzie eksploatowany, czy nie? Czy możemy się spodziewać, że tam powstanie odkrywka, czy też nie?
Panie redaktorze, spółka musi działać zgodnie z prawem. Na dzień dzisiejszy złożyliśmy wniosek koncesyjny, czyli akces do tego, że jesteśmy gotowi, żeby była odkrywka. Czekamy na koncesję. Jeżeli będziemy mieli koncesję, podejmujemy zgodnie z naszą procedurą inwestycyjną, analizę ekonomiczną realizujemy na to przedsięwzięcie i będzie decyzja.
I dopiero wtedy, jak rozumiem, decyzja.
Tak, czekamy cierpliwie zgodnie z porządkiem.
Za chwilę... Za chwilę o przyszłości Bełchatowa będziemy rozmawiać dalej, ale na stronie radio łódź kropka p l. Tam zapraszamy radiosłuchaczy, którym teraz się kłaniamy i już im dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I wracamy do rozmowy. Ja przypomnę, moim i Państwa gościem jest Wioletta Czemiel-Grzybowska, prezes P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. No właśnie, przyszłość Bełchatowa, mówimy o trzydziestu latach, to chyba już by wypadało się zastanawiać, co w Bełchatowie będzie. Powołałem się na słowa wiceprezesa P G E, pana Wasiłka, o tym, że powstanie tam zielona energia, być może spalarnia, być może wiatraki, być może inne, innego rodzaju instalacje. Tutaj mówię o P G E, bo oczywiście jeszcze są zapowiedzi elektrowni atomowej, ale jak rozumiem, to już są strategiczne decyzje trochę poza P G E. Ale pani prezes, zastanawiam się, czy już by nie należało myśleć o tym, w jaki sposób no, to przekształci region. Czy na przykład P G E współpracuje w tym zakresie z samorządem. Dlatego, że jak się domyślam, wszyscy nie znajdą pracy w, przy zielonej energii. Nie będzie miało to też takiego wpływu na region. A umówmy się, przecież Bełchatów węglem stoi i to nie tylko jest kwestia i wyłącznie tych pracowników, którzy są w elektrowni czy też w kopalni zatrudnieni, ale i podwykonawców, ale i sklepów, wszystkiego tego, co wokół przez lata przecież tego biznesu się zrodziło.
Panie redaktorze, oczywiście trzeba też pamiętać, że energetyka się zmienia. Energetyka zmienia się na świecie, energetyka także zmienia się w Polsce i dzisiaj jesteśmy, można powiedzieć, na początku transformacji energetycznej całego systemu polskiego. Dzisiaj możemy mówić o tym, że powstają także alternatywne źródła i takim alternatywnym źródłem, co prawda przejściowym, między innymi to, co jest rozważane w Bełchatowie, to bloki parowo-gazowe, które są pewną alternatywą właśnie dla, dla jądrówki, o której Pan wspominał. Czy my współpracujemy z jednostkami samorządu terytorialnego? Ależ oczywiście proszę pamiętać o tym, że przy marszałku powstał oficjalnie zespół do spraw transformacji energetycznej tego regionu, gdzie współuczestniczą wszyscy reprezentanci jednostek samorządu terytorialnego. Dzisiaj jesteśmy w przededniu złożenia tam naszych koncepcji i wniosków na inwestycje energetyczne. Przygotowaliśmy dla Bełchatowa ponad jedenaście propozycji, które będą też opiniowane w ramach gremium i w ramach powstałego zespołu. Niezależnie od tego też inicjujemy działania wspólnie z jednostkami samorządu terytorialnego. Zachęcamy Polską Agencję Inwestycji Handlowych do tego, aby pomogła tutaj współtworzyć warunki atrakcyjne dla inwestycji właśnie krajowych i zagranicznych. Jesteśmy już po pierwszych warsztatach.
Pani dyrektor, ale nie, nie, nie ma pani tak osobiście, tak osobiście odczucia i takiego wrażenia, że wciąż jest bardzo dużo znaków zapytania. To znaczy poruszamy się wokół tak hipotetycznej sytuacji, przy czym na transformację nie tylko ekonomiczną, ale także społeczną, przecież to oznacza całkowitą zmianę systemu działania gmin, powiatów, samorządów, życia ludzi. Czy, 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 czy my już nie powinniśmy znać odpowiedzi? Nie ma pani wrażenia, że wciąż jest za dużo znaków zapytania, że rozważamy, czy węgiel, czy a może Złoczew, a może zielona energia? Czy my już tych odpowiedzi nie powinniśmy znać?
Panie redaktorze, to jest proces, który przebiega w czasie. To są decyzje, które też wymagają zmian na tych różnych płaszczyznach, o których Pan wspomniał. Samo P G E takich działań też nie podźwignie. My musimy w uzgodnieniu przede wszystkim ze stroną społeczną, ale też ze stroną, można powiedzieć, samorządową i rządową przygotowywać taką kompleksową transformację, która będzie przebiegała przez lata. My mówimy o okresie trzydziestoletnim. I takie planowanie trzydziestoletnie, można powiedzieć, że jest przygotowywane. W związku z tym ono będzie na pewno aktualizowane koncepcyjnie wraz ze zmieniającą się sytuacją. Dzisiaj wśród różnych projektów zgłoszonych do tej transformacji przez P G E znajduje się także Centrum Kompetencji, które właśnie będzie się zajmować tym, o czym Pan mówi, czyli identyfikowaniem a i przekwalifikowaniem ludzi, którzy są zarówno pracownikami P G E, ale także pracownikami, mieszkańcami tutaj, tutaj tutejszego regionu do tych zawodów, w których będą powstawały te nowe miejsca zatrudnienia. Pan mówi, czy nie powinien...
Pani dyrektor, pa, przepraszam, pani prezes, wróciłbym jeszcze na chwilę do tego protestu i strajku, bo myślę, że to jest gorący temat. Żeby było jasne, jeżeli ta akcja protestacyjna się rozpocznie, no nie wiemy jeszcze w jakiej formie, czy to będzie strajk, czy, czy inna forma protestu, P G E uzna ten strajk załogi za nielegalny?
Tak, według, według naszego stanowiska, ja mogę powiedzieć o P G E G I K, bo tu panie redaktorze, ja jestem prezesem zarządu P G E G I K.
Oczywiście, chodzi o spółkę, która nadzoruje Bełchatów, jak najbardziej.
Według, według naszych interpretacji opinii, gdzie pracodawcami zarówno w elektrowni i, i w kopalni są dyrektorzy tego oddziału, zostało jednoznacznie wskazane, że nie zostały spełnione przesłanki, aby uznać ten spór za legalny. Bo proszę pamiętać, że tego typu spory funkcjonują w ramach G I K u inne, które w związku z tym, że zostały spełnione przesłanki, są uznane za legalne i tam są mediatorzy. Natomiast ten spór,
No tak, ale co to, co to w konsekwencji, co to w konsekwencji oznacza, jeżeli P G E, Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna uzna ten strajk za nielegalny? Co, co to oznacza? Nie wiem, załoga będzie ponosić konsekwencje, będą dyscyplinarne zwolnienia. Czego możemy się spodziewać? Bo związkowcy wydają się naprawdę zdeterminowani.
Panie redaktorze, ja jestem przekonana, że ci, którzy stanowią o tym komitecie i wchodzą w skład tego komitetu, są to ludzie odpowiedzialni, którym przede wszystkim leży dobro, tak jak zapewniają P G E G I K u i, i ich oddziałów. Jednak do tego strajku nie dojdzie, jestem o tym przekonana.
No ale gdyby doszło, gdyby doszło, to pozwólmy sobie pogdybać.
Natomiast gdy, nie wiem, jaką formę taki strajk może przyjąć. I oczywiście wszystko zależy od tego, jakie konsekwencje byłyby to, w jaki sposób zostałaby narażona nasza działalność operacyjna, którą prowadzimy. To jest oczywiście wszystko zależy od skali i uszczerbku, uszczerbku spółki. Natomiast z rozmów bezpośrednich też z pracownikami, takich, które też osoby uczestniczą w różnych kanałach naszych komunikacji, w spotkaniach z prezesem, w, w czatach z prezesem, to jednak wielu pracowników mówi, że nie widzi podstaw do strajku, bo to, na czym im zależy, czyli gwarancja zatrudnienia w dłuższej perspektywie, jednoznacznie wybrzmiało zarówno w wypowiedziach prezesa P G Wojciecha Dąbrowskiego, jak i we wszystkich komunikatach medialnych kierowanych do pracowników i, i czytelników, obserwatorów mediów. Natomiast zależało im bardzo na tym, czy jak, mimo tej trudnej sytuacji, czy będzie, będą podwyżki, jakiekolwiek drgnięcia w finansach i to otrzymano. Szanowni Państwo, zarówno ja tutaj wskazuję w elektrowni Bełchatów, jak i w kopalni Bełchatów Od pierwszego grudnia pracownicy otrzymali podwyżki, więc jeżeli zostały wypełnione te obawy czy pytania pracowników i tutaj nie widzę innych podstaw, które miałyby jakieś ukorzenienie w podstawie do strajku.
A czy rzeczywiście tak będzie? Czy związkowcy za dobrą monetę wezmą te zapewnienia? To się na pewno wkrótce okaże. Zobaczymy, czy w Bełchatowie dojdzie do strajku, czy też nie. Bardzo dziękuję. Tu musimy niestety już kończyć. Moim i Państwa gościem była Wioletta Czemiel-Grzybowska, prezes P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. Bardzo dziękuję, pani prezes.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.
Gość po ósmej.